Powiem wam, że nie spodziewałem się, że ta droga będzie tak męcząca, chociaż ostatni fort był chyba trudniejszy do zdobycia. Ale Fort Pepin, dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza. Oto on. No jak widzę, fort dość dobrze zachowany. Zobaczcie, jeszcze jest drewniana brama tutaj. Oczywiście mostu nie ma, ale myślę, że uda się wejść do środka. Dość solidne drzwi. Ciekawe, co tam znajdziemy w środku. No ale starym zwyczajem zaczniemy od zobaczenia fortu z góry. No więc lecimy!
No to mamy światło. Idziemy zobaczyć, co ten fort ma do zaoferowania. Widzimy przy kolejnych pomieszczeniach tabliczki pewnie z numerami, chociaż tu jest numer niewidoczny, ale to na pewno były numery tych komnat. Tutaj nawet podłoga się zachowała. No ten fort jest naprawdę tak dość daleko yy, położony, daleko od innych fortów. Kurczę, te schody mam nadzieję, że mnie utrzymają. Albo może wejdziemy innymi fortami. No dzisiaj, jak widzicie, pogoda piękna jest. Gorąco. W nocy, nie powiem, było dość chłodno. Tu mamy, patrzcie, studzienkę. Jest woda, czy nie? Nie widać światła, nic tam nie sięga. W nocy były bodajże dwa stopnie. Także dość chłodnawo. No nad ranem też odczułem tą temperaturkę. Ale już teraz jest pięknie, słonecznie. No ciekawe, czy tu będzie gdzieś zejście na dół. Chyba tak. Tam podejrzewam latryna na końcu. To takie moje domniemanie. Najprawdopodobniej tak było. Nie widzę tu upływu, ale prawdopodobnie to była latryna. No i tu mamy schodki na dół. No i wszechogarniający chłód. Akurat przy takiej pogodzie jak jest teraz, to ten chłodek fajny jest. Tu jakie mamy echo. Halo Urbex! Piękne echo.
Kto ukradł jabłko z drzewa? Ewa, Ewa, Ewa. Także Ewa poszła na ciebie. A to są ćmy. Tu zobaczcie, zachowała się krata. Nie wiem, co to było za pomieszczenie, że taka krata musiała to być. No ładny forcik, tak naprawdę ładny. Pomieszczenie numer pięćdziesiąt pięć. To zobaczcie, ile tu w takim forcie było tych pomieszczeń. A, tu jest to, co myślałem, że to jest studnia. Kapie woda. No to pewnie była wentylacja, nie studnia. Zobaczcie, tutaj jeszcze też futryna drewniana się zachowała. O kurde. No to powiem wam, tutaj taki fort, jeden z tych, których najwięcej artefaktów się zachowało. To może jest tylko drewniana futryna, a ja bym powiedział, że aż drewniana futryna. Forty naprawdę są wiekowe, także wytrzymało to mnóstwo lat. Tu zobaczcie, dookoła mamy te okienka strzelnicze. Ciekawe, czy uda się otworzyć. Nie chcę na siłę tego robić, żeby nie wyłamać. Ale można było zamykać, otwierać. Tu widzimy na poważniejsze działo. Ale przyrdzewiałe nie otworzę. A niszczyć tego nie chcę. No i dookoła można było ostrzeliwać najeźdźców. No dość spory fort. Zresztą wszystkie do małych nie należą. No tutaj taka jakby baszta strzelnicza jest. Stąd przyszliśmy. To zobaczymy w tą stronę, co jest. No mimo wilgoci dobrze zachowane pomieszczenia. Tu zobaczcie jeszcze zawiasy od drzwi. Skąd te kamienie podpadały? To nie wiem, to chyba posadzka była. Tak domniemam. To ktoś musiał tu chyba tutaj powrzucać, powynosić. A, to są te schody z głównego wejścia, które mówiłem, że nie są zbyt stabilne. No ale widzicie, można wejść inną stroną, nie trzeba ryzykować.
No tutaj powiem wam, ten fort wygląda jakby taka... O, tu są latryny, zobaczcie. <laughs> Normalnie jak w starożytnym Rzymie. Jeden koło drugiego mógł tutaj sobie usiąść i kontemplować. Dwa, cztery, sześć latryn. No może to śmieszna rzecz, że latryna. Ale zobaczcie, jaki tam spad zrobiony na dół. Ale jest to na pewno ciekawostką. I odpływ widzimy tam, w tamtą stronę. No, latryna jak latryna, ale powiem wam, jak dla mnie, to tak trochę niekomfortowo tak walić i obok z kolegą sobie siedzieć <laughs> i w karty grać. Jednak yy, wypróżnianie się wymaga troszeczkę intymności. No ale jeżeli tutaj kilkuset żołnierzy było, no to nie można było zrobić dużo toalet. My znajdujemy się w dolnym segmencie. O, tutaj jest właśnie to wejście do głównej bramy, co mówiłem, że to, na czym stoję, wisi w powietrzu. No faktycznie, no jest to taki łuk, sklepienie, nie stałem typowo w powietrzu. Ładnie te mury nawet się dość trzymają. Wiadomo, już nikt z tym nic nie zrobi. To nawet jako atrakcja turystyczna, to powiem wam, że do tego akurat fortu to już mało osób przychodzi. Tak jak w innych fortach widzieliście, było trochę turystów, to tu już docierają tylko nieliczni. To już jest tak zwany koniec świata. No ale mamy teraz pokój, ale nie wiadomo, co się wydarzy, oby nie oczywiście. Co się wydarzy w przyszłości. I może Francja z Włochami będą się przeciwko sobie zbroiły. No oczywiście, oby nie. No tu mamy jakie kolejne okienko. Wiadomo, wojna to nic dobrego. Nie przynosi nikomu korzyści w sumie. Politycy się kłócą, a ludność cywilna i żołnierze też cierpią. Dlatego nie czynimy wojen.
A, tędy wchodziliśmy. To pójdziemy teraz jeszcze tam do końca. No to właśnie te kraty, które widzieliśmy z tamtej strony. I tu kolejne bliźniacze pomieszczenie. Nie wiem, co to mogło być za kratami chowane. Magazyn broni to w fortach, który odwiedzałem, podobnie wyglądał, także myślę, że i tutaj będzie coś podobnego. Tu zobaczcie, wygląda jakby mi w pierwszej kolejności przyszedł na myśl ołtarz, ale tutaj tak myślę, siedzieli sobie jacyś turyści, na środku zrobili sobie stół i nie wiem, co robili. Jedli, pili się, bawili. No to akurat w tym pomieszczeniu nie ma aż tak dużo wilgoci. Także być może można byłoby i nockę walnąć. Ale na pewno trzeba się wtedy ciepło ubrać. Chociaż powiem wam szczerze, że mimo tego, że jest listopad, to pogoda dopisuje. Słoneczko ładnie świeci. O, i tu mamy jakieś zejście na dół. No to lecimy. Czy będzie to magazyn broni? Myślę, że może tak być. U, u, u. I to nawet dość, dość sporo w dół. No jakieś ze trzy piętra w dół to będzie. U, u, u. No to już naprawdę labirynty są. Bo ja myślę, że coś na, na, na wzór tego, tego właśnie korytarza. Nie, wyjście do góry? Nie, tak chyba podobnie też był tam w ostatnim forcie magazyn broni. No ale myślę, że coś na wzór tego tunelu istnieje lub przynajmniej istniał kiedyś. Tunel łączący wszystkie te forty razem. A tu chyba tylko będą wieżyczki strzelnicze. I takie właśnie dojście jedne, jedyne do nich. Myślę, że tam będzie tylko zakończenie tunelu, nie będzie wyjścia z niego. Tak właśnie jak myślałem. To dla bezpieczeństwa, żeby żołnierze, którzy tutaj ostrzeliwali, byli bezpieczni i nikt do nich nie mógł się dostać. A tam przy tych schodach pewnie raz, że była grupa żołnierzy, którzy bronili wejścia, to dwa były jakieś zamknięcia, kraty.
No tymi, tymi okienkami nikt nie był w stanie się przecisnąć. Chyba że Houdini. Ale na serio, takich szczuplaczków to chyba nie ma, żeby się tu zmieścili. Ja na pewno nie dam rady. <laughs> No to trzeba wracać z powrotem. Tu w dół, tam w górę. W żadnym z tych fortów nie udało mi się namierzyć tego właśnie tunelu. No ale tak jak wspominałem już wcześniej, takim tunelem iść ze dwa kilometry. Po to nawet, żeby się dowiedzieć, że jest na końcu zasypany. Nie wiem, czy to jest aż taką atrakcją. Ale ciekawostka jest, zobaczcie, jak to jest wysoko. Nie wiem, czy kamera to oddaje. No ze trzy piętra chyba będą. Och. Trzeba odsapnąć chwilę. A widzimy się za chwilę, jak wyjdę do góry. No i udało mi się wyjść. Jesteśmy na tym głównym placu. Tam jest główna brama. A tu jest jakieś duże pomieszczenie. Nie wiem, do czego ono służyło. Myślę, że tu okienka strzelnicze, także raczej to nie były yy, sypialnia czy dormitorium. Dormitorium to raczej u klechów w, sank- w sanktuariach. Nie wiem, jak to się nazywało w, w takich koszarach. No w każdym razie no mogły i tu być miejsca, w których żołnierze spali. Ja myślę, że jeszcze raz uruchomię drona, polatam chwilę i my będziemy się już żegnać. Także dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie całej serii. Jeżeli Wam się podobała, dajcie łapę w górę. Była ona dla mnie wyczerpująca, ale także motywująca. Porównywalność do moich wędrówek w kanionie Verdon, chociaż tam mi się wydaje było ciężej. Tam kilkakrotnie próbowałem zdobyć jeden domek. Tutaj zdobywałem różne forty.
Tam był jeden cel, tu kilka. Również to trwało trzy, trzy weekendy. I równie wyczerpujące. <laughs> Ale jestem szczęśliwy, że udało mi się zdobyć wszystkie forty. Wszystkie Wam pokazać. Także ja, życząc Wam miłego wieczoru, przesyłając moc pozytywnej energii, zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia!